Strach zabija nadzieję. Strach zabija marzenia. Blokuje to, co tak naprawdę jesteśmy w stanie zrobić. Musisz znaleźć to, co naprawdę kochasz. My już znaleźliśmy. Jedynym sposobem na robienie rzeczy wielkich jest miłość do tego, co się robi. Nie będzie łatwo. Nie poddawaj się. Oddychaj. Ostatni rozdział nie został napisany. Nie ma znaczenia, co było wczoraj. Chcesz tego i dasz z siebie wszystko. Walczysz o siebie. Life is not a game. Life is living. Masz ten moment, tę szansę, by zrobić coś wspaniałego z tym życiem. To o to chodzi. Nie ma znaczenia, co było wczoraj. Chcesz tego i dasz z siebie wszystko. Pamiętaj, walczysz o swoje marzenia. Walczysz o zdrowie. Walczysz o siebie. My staniemy przy tobie, by cię wesprzeć. Liczy się tylko to, co ty zamierzasz z tym zrobić.